Witam Państwa serdecznie w miejscowości Lipusz na kaszubskim gotowaniu. Dzisiaj dla Państwa ugotujemy zupę z brukwi. Moim gościem dzisiaj jest wójt gminy Lipusz, pan Mirosław Ebertowski. Witam, panie wójcie.
Dzień dobry, witam.
Może pan powie, jak i od kiedy ta zupa została wprowadzona właśnie do pańskiej kuchni?
Oj, do mojej kuchni ona w zasadzie od zawsze była w kuchni naszej domowej. Ja pamiętam jeszcze z domu rodzinnego, kiedy mama przygotowała tą zupę. Zupa z wreczi właściwie u nas się mówi na to, bo to jest takie kaszubskie, trochę regionalne pewnie danie, tak można to powiedzieć. Nie wiem, czy gdzie indziej w innych rejonach Polski też, ale na pewno na Kaszubach się ją gotuje. A w moim już domu, który wspólnie z żoną stworzyliśmy, to ta zupa to była zawsze pierwsza zupa naszych dzieci. Gotowaliśmy ją, zrobiliśmy z niej papkę i dzieci ze smakiem ją zjadały.
Na Kaszubach rosły dwie rodzaje brukwi. Brukiew biała i brukiew żółta. My dzisiaj dla Państwa przygotujemy zupę właśnie z żółtej brukwi, a też po drodze tutaj jadąc wyczytaliśmy bardzo ważne informacje, że brukiew ma duże właściwości lecznicze, przede wszystkim jest antyrakowa. I szanowni Państwo, jeśli macie taką możliwość, to zakupcie sobie brukiew. Do takiej zupy również potrzeba mięso z gęsi. Tutaj pokażę. Jest to gęś wyhodowana na łące, która chodzi sobie, ale również podczas jesieni jest karmiona owsem. I takie gęsi są najsmaczniejsze, bo one również nabierają takiego tłuszczyku, ale przede wszystkim są mięsiste. Również do tej zupy oprócz brukwi jest potrzebna marchewka, ziemniaczki, sól, majeranek i pieprz. I tak oto już tutaj wójt nam ładnie kroi.
Ja jeśli mogę dodać, Pani Halino, ostatnio gotowałem brukiew na kaczym mięsie. Mi nie smakowało, chociaż niektórzy twierdzą, że też jest dobra, ale gęsina jest najlepsza.
Gęsina jest najlepsza, a też trzeba dodać, że niektórzy w Polsce również na indyku gotują. Ja uważam, że to jest niewłaściwe, dlatego że ten tłuszczyk, który jest Również z tej gęsi jest bardzo wartościowy i jest przede wszystkim smaczny. Ta zupa jest to danie na Kaszubach od wielu, wielu lat. Jest daniem jednogarnkowym, dlatego w tej zupie oprócz tego, że musi być kawał dobrego mięsa, to również są ziemniaczki, które są syte. I to wszystko za chwilę pokażemy, w jaki sposób przygotować. Przede wszystkim już tutaj wójt bardzo sprawnie widać, że w domu gotuje, przygotowuje takie plasterki, ale będziemy sobie ją kroić w kosteczki. Tutaj już zastawiliśmy wodę. Ta woda za chwilę będzie wrzała, bo tą brukiew będzie trzeba sparzyć. I tak
To znaczy ja kroję brukiew w słupki bardziej niż w kosteczkę.
to dzisiaj przygotujemy słupeczki.
Niektórzy wiem, że trą na tarce, na dużych oczkach, ale to chyba jest wtedy zbyt rozmemłane, że tak powiem. Lepiej jak tą brukiew można sobie trochę pochrupać,
Na pewno jest dobrze.
bo też wiecie Państwo, surowa brukiew też smakuje.
Tak, ja uwielbiam.
Dobra na zęby.
I dlatego w czasie wojny właśnie, kiedy panował głód, to właśnie taką surową brukiew jedzono. A z takiego warzywa również można przygotować placki, można różnego rodzaju musy przygotować. A dzisiaj taką tradycyjną gotujemy, panie wójcie, zupę z brukwi.
Zupa z wreci.
Zupa z wryki.
Tak, proszę Państwa, jesteśmy na Kaszubach w Lipuszu. Dlatego troszeczkę tutaj może zwrotów takich kaszubskich wtrącamy. Brzmi to może trochę dziwnie ta zupa z wreci, ale wreci to są właśnie buraki, brukiew.
Brukiew.
Swoją drogą warto do Lipusza o każdej porze roku zajechać. Teraz mamy już jesień. Liście lecą z drzew, jak widać. Ale u nas w zasadzie w sezonie letnim, jesiennym, wiosennym jest moc rzeczy, które można zobaczyć, zrobić. Dzisiaj akurat jesteśmy tutaj w takim pięknym plenerze nad rzeką Wdą. To jest rzeka, która przepływa przez Lipusz, środkiem Lipusza przepływa. Wije się tutaj przez okoliczne łąki, później płynie przez lasy. Właśnie w takim miejscu jesteśmy tutaj w firmie kajakowej, która wypożycza kajaki, organizuje spływy kajakowe. Firma Kajaks. Można tutaj wypożyczyć kajaki, wsiąść.
No właśnie, bo panie wójcie, z Lipusza dzisiaj płyniemy do Wdzydz, także warto przyjechać na kajaki do Lipusza.
Tak? Jest sporo lasów. Jeszcze do niedawna, można powiedzieć, było 70% powierzchni leśnej na terenie gminy Lipusz. Ona pozostała, tylko nie ma już tego lasu w pełni, bo nawałnica sporo z niego przewróciła, ale już są nowe nasadzenia. Zresztą niedawno sadziliśmy las tutaj wspólnie z parą prezydencką właśnie w gminie Lipusz, w leśnictwie Zdroje. Te powierzchnie praktycznie chyba już wszystkie są odnowione, czyli są nasadzone nowe lasy po tej nawałnicy, ale też sporo lasu jeszcze zostało, dużego, starego lasu, którym jest oprócz runa leśnego.
Czyli warto przyjechać na grzyby.
Tak, runo leśne, grzyby trochę w tym roku słabo rosną, Nie wiem, czy to susza, czy to trochę za zimno, ale to czasami jest taki rok gorszy i lepszy. Myślę, że przyszły rok będzie lepszy. Także zapraszamy na pewno w przyszłym roku też na grzyby.
A skąd nazwa Lipusz?
A nazwa Lipusz, proszę Państwa, ma swoje pochodzenie od lipy. Lipusz, czyli gaj lipowy, można powiedzieć. I tych lip sporo tutaj w Lipuszu rośnie. Staramy się też, żeby nie zaginęła lipuska lipa. Dosadzamy ciągle co roku, czy co jakiś czas nowe, nowe drzewa.
Czyli następnym razem pijemy herbatkę z lipy i pewnie jakąś nalewkę.
No, na nalewkę trzeba będzie trochę poczekać, bo to się musi wszystko przegryźć, ale herbatę z lipy już, kwiat lipy już jest suchy, można z niego już herbatę robić, także już jest przeschnięty. Dzisiaj by się taka herbatka przydała, bo troszeczkę dzisiaj chłodno zawiewa.
Herbatka by się przydała. Wiaterek nam tutaj zawiewa, ale nie jest aż tak zimno, chociaż po plecach nam tutaj wieje. Ale teraz, proszę Państwa, już mamy przygotowaną brukiew, marchewkę, ziemniaczki i już woda nam się gotuje. No i teraz takim momentem jest, że tą brukiew trzeba sparzyć i do tego potrzeba właśnie takiej wrzącej wody. Tutaj wójt dokończy marchewkę kroić i wszystko sparzymy tym wrzątkiem.
Ja jeszcze daję trochę selera, ale korzenia i pietruszki niewiele.
I teraz zrobimy w ten sposób i będziemy sparzać właśnie brukiew z wrzącą wodą. I ona właśnie utraci tą goryczkę, która jest, chociaż już na Kaszubach był przymrozek i ta gorycz z brukwi zeszła, mówią, że do ziemi, ale i tak zawsze, kiedy wykonujemy taką potrawę, to właśnie wrzącą wodą zlewamy.
Nie będzie taka gorzka.
I tu już sobie naczynie odłożę. I teraz już zastawiamy wodę. Najpierw włożymy mięsko.
Proszę.
I tutaj mam właśnie taką pałeczkę, skrzydełko od karczka i tu też jeszcze od karczka. I to wkładamy do wody. Na razie nie solę jeszcze, przykryjemy i za chwilę włożymy brukiew. Później po jakimś czasie wkładam ziemniaczki.
Ziemniaki. Chciałbym jeszcze powiedzieć, bo w gminie Lipusz to nie jeden zabytek, ten zabytkowy młyn wodny, ale gmina jest też właścicielem innego zabytku, to jest Dawny kościół ewangelicki, styl neogotycki, rok 1865, rok budowy. I tam znajduje się obecnie Muzeum Gospodarstwa Wiejskiego, czyli tam są takie sprzęty, które kiedyś tutaj na Kaszubach były używane, czy to w gospodarstwie domowym, czy to w gospodarstwie rolnym, gdzieś w obejściu. Różne takie właśnie stare sprzęty. Zapraszamy. Pan Franek Lipiński jest takim naszym tutaj kustoszem, który oprowadza, opowiada, bo często sam te sprzęty w swoim gospodarstwie domowym wykorzystywał, także opowie, co do czego używano.
Kustosze.
Bardzo fajne, fajne miejsce, ciekawe, dużo rzeczy można się też tutaj o Kaszubach, o naszym Lipuszu też w tym miejscu dowiedzieć. Jest jeszcze kolejny zabytek, to jest kościół katolicki, obecnie w trakcie renowacji, też neogotyk, 2 lata młodszy od kościoła ewangelickiego. W nim też jest figura Matki Boskiej z XVII wieku, także taki no, zabytek już dosyć znaczący, jak tutaj dla nas chyba najstarszy obiekt tutaj w naszej miejscowości, także też serdecznie zapraszamy do zwiedzenia. Oprócz tego okoliczności przyrody, jak to klasyk powiedział, są bardzo sprzyjające do wypoczynku. Są kwatery, są domki letniskowe w okolicy, także zapraszamy do Lipusza. Mamy takie swoje powiedzenie. Jak już ktoś raz tutaj trafił, to ta dobra dusza zawsze do Lipusza wraca.
Czyli
Dobra dusza wraca do Lipusza. Pani Halino, pani tu jest nie jeden raz, także pani na pewno jest dobrą duszą.
Ja tutaj lubię być w Lipuszu, chociaż nie tak często jestem. Ostatnio byłam w wakacje, gdzie warsztaty dla dzieci przygotowywałam.
Wakacje to raptem miesiąc temu dobre.
Tak, miesiąc temu. Lipusz jest naprawdę taką fajną miejscowością, bo tutaj każdy dla siebie może znaleźć miejsce. Nie dość, że nad rzeczkę pójść i sobie naprawdę popatrzeć na wodę, jak woda strumieniem spływa, bo naprawdę jest fajna, czyściutka przede wszystkim jest ta woda. Ale też tu jest, proszę zobaczyć, jest miejsce oddalone od głównej trasy, czyli też takie spokojne. Wiadomo, wydaje mi się, że właśnie warto Lipusz tutaj promować, bo to też jest sporo tych gospodarstw agroturystycznych, jest turystyka wiejska, też gospodarze serwują swoim gościom przecież posiłki i też takie domowe, także na pewno warto tutaj bywać.
Tak, również dla aktywnych mamy propozycję, ponieważ no, może nieskromnie powiem, mamy jeden z ładniejszych kompleksów sportowych takich tutaj w okolicy.
Już wkładam brukiew.
To jest stadion, zespół boisk Orlik, boisko też do siatkówki plażowej, to nawet kilka tych boisk i do tego też korty tenisowe ceglaste, także jest gdzie, że tak powiem, też aktywnie wypocząć. Można pospacerować, pobiegać, poćwiczyć na siłowni zewnętrznej. Także zapraszamy do Lipusza.
A tak jak pani Halina wspomniała, no jest tutaj cisza, spokój, to dlatego, że Lipusz jest nieco oddalony od głównych szlaków takich komunikacyjnych. Można powiedzieć, że mamy swoją obwodnicę, to jest droga 235, która biegnie z Chojnic do Kornego i dalej w kierunku już Kościerzyna, Gdynia. Do Lipusza trzeba wjechać, ale to nie jest daleko, bo to jest raptem kilkaset metrów od tej drogi i dlatego ta cisza i spokój, tak jak teraz, to tutaj nie słyszymy żadnego, nikt nam nie przeszkadzają, żaden hałas samochodowy, czy akurat się jeden odezwał teraz.
Tak, cisza, cisza, po prostu cisza. Tak.
Ale to lokalny.
Panie wójcie, solimy, tak? Czy jedna łyżka wystarczy?
No koniecznie. Na tą ilość to cała łyżka, no myślę, że tak, nawet może trochę dużo będzie.
No,
Zawsze dosolić zawsze można, pani Halina.
zawsze można.
Gorzej jak przesolimy.
Tak jest. Czy majeranek teraz dajemy i później jeszcze?
Ja na koniec daję majeranek.
Ja teraz troszeczkę dam, bo zawsze tak robię.
Tak? Każdy ma swoje sposoby, nie?
Tak, ale później tego majeranku do tej zupy będzie troszeczkę więcej.
Więcej, dużo. Tak.
I odrobinę może już dam trochę pieprzu. Szanowni Państwo, zupka nam tutaj pachnie, dochodzi.
Dochodzi.
I teraz tak, mamy w tej zupie brukiew, marchewkę i mięsko z gęsi. Teraz już po pół godziny będziemy wkładać ziemniaki. I tak wkładamy ziemniaczki. I teraz ja jeszcze dodam, dosypię sporą ilość majeranku. I popieprzymy, panie wójcie, nie?
Tak, to solidnie.
Solidnie pieprzymy.
Musi być rozgrzewajaca.
I tak oto jeszcze musi się około 20 minut gotować teraz z ziemniaczkami. Zupka musi być taka pożywna, ale przede wszystkim również taka pierna.
Będzie dobrze.
Teraz jest dobrze, zamykamy i tak oto jeszcze około 20 do 30 minut będzie się nam tutaj gotować. No i potem zupa będzie prawie gotowa. Będziemy smakować. <clears throat> Panie wójcie, również tutaj w Lipuszu działa koło gospodyń wiejskich, które też ma swoje już jakby sukcesy. Co pan sądzi? Czy takie koło powinno działać w dzisiejszych czasach, czy nie? Czy ono jest potrzebne w tej miejscowości?
No na pewno każda forma aktywności, jakiegoś wspólnego działania, integracji to jest jak najbardziej potrzebne, bo dzisiaj w dobie, że tak powiem, mediów różnych społecznościowych, gdzie ludzie się posługują urządzeniami do kontaktu, to takie właśnie formy spotkania, że się gdzieś no, panie czy tam jakieś inne grupy spotkają, to jest jak najbardziej wskazane. A myślę, że to koło też dało impuls wielu osobom do tego, żeby Wrócić do tych tradycyjnych właśnie jakichś wypieków, chleba. Bardzo wiele osób tutaj właśnie w Lipuszu piecze chleb, który można też kupić i ten taki no, swojski, powiedzmy, chleb skosztować. Też innych potraw jakieś na festynach często właśnie, czy na dożynkach najczęściej u nas właśnie koło gospodyń wiejskich przygotowywało różne takie potrawy, takie wiejskie, domowe potrawy, z którymi się zajadali zarówno mieszkańcy, jak i gości, którzy gościli na tych dożynkach.
Szanowni Państwo, minęło już prawie pół godzinki i oto zobaczcie, już mięsko jest prawie mięciutkie. Ja tutaj pokażę, to akurat jest skrzydełko. Marchewka naprawdę jest bardzo fajna, jest mięciutka, a brukiew również. I co, panie wójcie, będziemy smakować.
Oczywiście.
Zobaczymy, jaką zupę, właśnie zupa z brukwi, jaka jest lipuska.
Już mi ślinka leci. Proszę.
Ja może najpierw mięsko włożę tutaj, bo wiadomo, zawsze musi być dla mężczyzny taki solidny kawał mięsa. No i nakładamy właśnie brukiew. I tak, szanowni Państwo, zobaczcie, jakie danie dzisiaj na Kaszubach gotowaliśmy dla Was. Proszę zobaczyć. I smacznego, panie wójcie.
Zupa z wreci, proszę zapamiętać.
Zupa z wreków mamy dzisiaj. I cóż, smacznego, próbujemy.
Próbujemy.
Wyborna.
Ja bym trochę pieprzu dodał mimo wszystko, ale to można nawet teraz zrobić.
Jeszcze pieprzu? No to tak, bo pieprzu zawsze można sobie również na talerzu podać. Ja nie, dla mnie wystarczy, ale również, szanowni Państwo, możecie sobie dosolić. Czy brakuje takiego smaku jak, bo tutaj takim ziołem, który jest, to jest właśnie majeranek. Jeśli Wam brakuje takiego majeranku w tej zupie, to również możecie sobie dodać odrobinę na sam koniec. Szanowni Państwo, jeśli chcecie posmakować tej zupy, którą mamy dzisiaj, zupę z brukwi, to zapraszam na Kaszuby. Jeśli lubicie to, co tutaj przygotowujemy dla Was, subskrybujcie po to, żebyście w następnych odcinkach mogli zobaczyć, co kolejnego będziemy dla Państwa gotować. Ja już dzisiaj Państwa zapraszam do Wdzydz. Do zobaczenia we Wdzydzach.